Witam serdecznie w kolejnym weekendowym vlogu. Właśnie nagrałam projekt Denko na listopad, czyli wersję październikową. Mam nadzieję, że niebawem pojawi się na kanale, żebyście miały co oglądać, bo wiem, że lubicie projekt Denko, ale słuchajcie, chciałam Wam pokazać, patrzcie, jaką ja mam dzisiaj pomadkę. To jest pomadka matowa, błyszczyk matowy, Couleur Caramel numer osiemset czterdzieści siedem. I ja dwa tygodnie temu pokazywałam Wam unboxing. I tam mało widać w tym unboxingu, jak ja otwierałam te pomadki, dlatego chcę teraz na różnych vlogach pokazywać te odcienie, żebyście mogły sobie usystematyzować, jakby który odcień się Wam podoba, to jaka to jest pomadka. Bo do tego się łatwiej dojdzie niż tam jak ten unboxing robiłam, tam jednak było kiepsko widać. Ale to był odcień taki fiole-, lekko, znaczy mocno fioletowy, trochę bordowy, z taką chłodnawą nutą. Ja Wam mówiłam, że ja się obawiałam tego koloru, ale dzisiaj go sobie zastosowałam i tak patrzę w lusterko. Chyba on wcale nie wygląda źle. Muszę Wam powiedzieć, że odkąd ja w ogóle zapuszczam swoje włosy, naturalny odrost, to mam wrażenie, że teraz mi po prostu pasuje cał-, pa-, pasują mi całkowicie inne kolory niż wtedy, kiedy miałam właśnie rude kosmyki, więc odkrywam siebie na nowo, tak jakby. A teraz chwilka przerwy, wypiję sobie kawkę, chociaż jest godzina <laughs> dziewiętnasta, ale mam ochotę na kawkę, więc sobie wypiję i myślę, że zrobimy sobie live'a. Wczoraj robiłam sobie z Wami live'a wieczorem, natomiast dzisiaj rankiem stwierdziłam, zrobimy sobie makijaż wspólnie, później pójdę do swoich obowiązków, do nagrywania, montowania filmów, więc niedziela rano i znowu będzie live, znowu odpowiem na Wasze pytania. Zaczynam. Tak prezentuje się skończony makijaż. Zobaczcie na pomadkę. Jest to Couleur Caramel, pomadka w odcieniu dwieście osiemdziesiąt osiem. No ona wygląda po prostu bajecznie. Cudna jest. Ja się bałam, że to będzie jakiś, yy, bo jest mocny kolor, że będzie jakaś zbyt krzykliwa, ale naprawdę Couleur Caramel po raz kolejny mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Yy, więc myślę, że nawet częściej będę nosić tę pomadkę, a teraz zabieram się za nagrywanie. Mam wrażenie, że widzę pierwsze efekty działania fali R F na moją twarz. Ja wiem, że po pierwszym zabiegu to może jeszcze nic nie powinnam widzieć, ale fakt faktem, tak wczoraj wieczorem robię demakijaż i tak patrzyłam sobie wprost na siebie na lustro i mam wrażenie, że jest troszeczkę lepiej, jest troszeczkę lepiej. Ja też mam taką skórę i ogólnie taki organizm, że bardzo szybko reaguje na wszelkie nowości. Stąd też nie jestem zdziwiona, że jakiś tam delikatny efekt widzę, zwłaszcza że ja też jestem przewrażliwiona na punkcie swojej skóry i tego, jak ona wygląda, więc mam wrażenie, że już delikatny, niezauważalny jakoś tak bardzo na pierwszy rzut oka efekt, ale on jest, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie dalej.
Dziewczyny, przede wszystkim chciałabym zacząć od jednej mega istotnej kwestii i jest mi wstyd, że dopiero teraz Wam o tym mówię, ale nie wiem, jakoś cały czas mi to z głowy wypadało. A co jest bardzo istotne? Otóż formaldehyd został oficjalnie zabroniony do stosowania w kosmetykach. Wszystkich. Zapewne większość z Was jako osoby świadome, interesujące się kosmetykami już o tym wiecie, ponieważ to rozporządzenie yy, nakazujące wycofanie formaldehydu ze wszystkich produktów na rynku kosmetycznym już weszło w czerwcu, więc pewnie o tym wiecie. Ale jeżeli dopiero od niedawna interesujecie się kosmetykami, świadomą pielęgnacją, to myślę, że tak czy siak ważne jest, żeby o tym powiedzieć. Cześć, Tosiaczku! <laughs> A Mimi leży tutaj obok nas. Więc formaldehyd został zabroniony. Co to oznacza? Nie tylko nie będzie się pojawiał jako konserwant, ale również nie będzie się pojawiał w odżywkach do paznokci, w tych takich typu lakier, który nakłada się na paznokieć i że to miało utwardzać paznokieć. Od razu podpowiem, to nie formaldehyd utwardzał nam paznokieć, tylko formaldehyd przez to, że ma bardzo silne właściwości drażniące, oddziaływał na struktury, które są pod paznokciem, na macierz paznokcia, przez co nasz organizm bronił się i produkował mocniejsze, twardsze paznokcie, by zaprzestać tego efektu drażnienia przez formaldehyd. Natomiast jego działanie było wiadome, że jest bardzo mocne, drażniące, stąd świadomie je wykorzystywano w tych odżywkach do paznokci, ale dwa, producent, jeżeli y, dawał dość wysokie stężenie jak na formaldehyd tego formaldehydu celem właśnie uzyskania tego efektu drażnienia, musiał informować o zawartości, o stężeniu tego formaldehydu na opakowaniu i to jak najbardziej było. Jednak wiecie, ludzie widzieli fajne y, efekty po tych odżywkach, więc namiętnie, namiętnie je stosowali. Teraz czym to zostanie jakby zmienione? No, myślę, że drugiej takiej substancji jak formaldehyd ciężko będzie szukać na rynku, ale oczywiście jest mnóstwo innych substancji kosmetycznych, które będą nam wzmacniać paznokcie w taki sposób, że będą je odżywiać, przez co one się będą robić twardsze, a nie przez to, że trzeba wywołać jakieś niepożądane działanie na nasz organizm, żeby nasz organizm zaczął się bronić. Więc uważam, że jest to zmiana na plus. I jeszcze co istotne, ten zakaz na razie obowiązuje tylko i wyłącznie formaldehyd. On zostaje całkowicie wycofany z kosmetyków. Natomiast co innego w kwestii donorów formaldehydu. To są niektóre konserwanty, które mogą wydzielać formaldehyd i bardzo często niestety one go wydzielają i te kosmetyki mogą wtedy działać na skórę naszą drażniąco. I z tego powodu też Unia Europejska zamierza przyjrzeć się im bliżej. Co z tego wyjdzie dalej? Czy one zostaną uznane jako substancje, które jednak są w tak niewielkim stężeniu wydzielany jest ten formaldehyd z nich, że raczej nie powoduje żadnych negatywnych skutków, czy jednak też zostaną zabronione?
Z całą pewnością to jeszcze się dowiemy w przyszłości, ale to Wam tak chciałam zaznaczyć. Myślę, że to też jest dobry czas, żebym nagrała jakiś odcinek gabinetu osobliwości inci na temat tych donorów formaldehydu. Jeżeli byłybyście ciekawe, to dajcie znać, bo wiem, że to też jest taki dość oklepany już temat i większość osób jednak ogarnia, czym są te donory formaldehydu. A tymczasem jeszcze na szybko zrobimy sobie unboxing. Ecolore mi coś przysłało, czego się kompletnie nie spodziewałam. Jak dawno nie nagrywałyśmy z Tosią, a to dlatego, że e, ta sypialnia to jest jakby rewir Mimi i Mimi zawsze tu mocno broniła, żeby Tosia nie wchodziła. I, i po prostu od dwóch dni zauważyliśmy, że Tosia coraz bardziej się przełamuje i na przykład w nocy przychodzi do nas do łóżka, bo zawsze Tosia spała z nami. Ja byłam pewna, że Tosia ze mną nie śpi, że Tosia w ogóle mnie nie kocha i ze mną nie śpi. Aż zaczęliśmy mieszkać razem z Adrianem i on mi uświadomił, ja mam tak głęboki sen, że ja tego nie byłam świadoma, że ja potrafię leżeć na plecach, spać, a Tosia mi leżała po prostu na klatce piersiowej, tak wiecie, jak w pozycji sfinksa i po prostu ona tak ze mną spała. I, i Adrian się mnie pyta, czy ja nie mam jakichś problemu, nie czuję jakiejś duszności w nocy, bo nie, niejednokrotnie się obudził, patrzy, a ja śpię jak od nami. Nie, kompletnie, ja mam taki sen, że po prostu można mi czołgiem wjechać do pokoju. Chociaż moja przyjaciółka ze studiów, z którą razem mieszkałyśmy, tylko my mieszkałyśmy tak, że miałyśmy osobne pokoje. Niemniej jednak ona się właśnie śmiała, że mi można do pokoju wjechać czołgiem, ja się nie obudzę. Ale jak Tosia tylko robiła, to od razu ja wstawałam. Fakt faktem, tak mam. Więc, moje drogie, zobaczcie! Jakieś podziękowanie. Ojej, słuchajcie, dziękujemy, że wspierasz nas bezinteresownie i z potrzeby serca. Mówiłam Wam, że, że z Ecolore to tak jest, że ja tę markę <laughs> bardzo doceniam z tego, że oni y, gdzieś już mnie zauważyli bardzo dawno temu, kiedy ja prowadziłam tylko i wyłącznie blog i jeszcze byłam taka mało znana. Oj, muszę to rozciąć, bo się, <laughs> chyba się zestresowałam i mi się palce mm, po prostu gdzieś tam plączą. I mówiłam Wam właśnie o tym, że gdzieś tam oni mnie już dawno spostrzegli i na przykład robili mi takie miłe niespodzianki, że raz w roku na, w okresie bożonarodzeniowym tam dostawałam od nich na przykład jakiś prezent, kilka cieni do, do powiek, więc to było mega, mega miłe i z tego względu ja też gdzieś tam chcę tę markę promować, bo uważam, że raz mają świetne kosmetyki. Przez długi czas używałam ich podkładów mineralnych, to jeszcze było parę lat temu, kiedy miałam bardziej problemy z cerą taką tłustą, trądzikową i ich podkłady jak najbardziej mi bardzo służyły. A dwa, przez to, że właśnie oni byli tacy trochę bezinteresowni, bo ja dopiero wtedy zaczynałam swoją taką przygodę internetową, więc jeszcze nie byłam znana, więc do kogo ja tam docierałam, do niewielkiej garstki osób, a oni i tak gdzieś tam jakoś mnie wspierali i z tego względu ja również chcę teraz Ecolore wspierać i docieram trochę do już szerszego grona odbiorców i przez to myślę, że teraz ja mogę się w ten sposób jakoś odwdzięczyć tej firmie. Więc naprawdę miło, że naprawdę, no, że, że tak mi tutaj napisali. Chcemy Ci podziękować za dołożenie cegiełki do świętowania naszych urodzin. A, no tak, bo ja właśnie... Yy... O kurczę! Dobra, czekajcie, bo, bo, <laughs> bo yy, straciłam wątek. Ecolore obchodziło piąte urodziny i ja z tego powodu właśnie zrobiłam taki post na Instagramie, miałam taką balonową, dużą piątkę za sobą, jakieś zdjęcia z tymi Ecolore. Yy, no dla mnie to była też świetna zabawa i widzę, że za to oni mi tutaj podziękowali i słuchajcie, wiecie co dostałam? Bon podarunkowy do wykorzystania na masaż relaksacyjny. O matko, w Dąbrowie Górniczej, czyli już myślałam, że to gdzieś będzie w Warszawie, a to u mnie tutaj na Śląsku. Słuchajcie, no to w takim razie ja Was ze sobą zabieram na ten masaż relaksacyjny. Będzie to kolejna fajna rzecz, którą będę Wam mogła pokazać na filmie. Rewelacja ogólnie, no masaż, ja uwielbiam być masowaną, uwielbiam być smyrana, albo jak fryzjer mi robi takie, wiecie, masaż skóry głowy, to ja momentalnie odpływam. Ale dobra. O matko! <laughs> No słuchajcie, ale mnie Ecolore zaskoczyło. No jeszcze takiego po prostu prezentu nigdy nie dostałam. Takiej paczuszki P R-owej, żebym, żebym się mogła zrelaksować na masażu i jeszcze żebym martini dostała. Wow! Naprawdę wow! Jestem abstynentem, ale nie jakimś zatwardziałym, więc myślę, że na jakąś wyjątkową okazję sobie zostawię, ale jestem mega zaskoczona. Na, naprawdę, nie pamiętam, kiedy byłam aż tak <laughs> zaskoczona paczuszką. Tosiu! Dobrze, i, i to jest wszystko, więc no bardzo nietypowa paczuszka, ale muszę przyznać, że no dziękuję Ecolore, zrobiliście naprawdę niemałe wrażenie na mnie. A teraz co? Zabieram się do pracy.
Jeżeli jesteście z Katowic, to serdecznie zachęcam Was do tego, żeby kuknąć tutaj do drogerii Jasmin, ponieważ jest to wyjątkowa drogeria, bogata w kosmetyki naturalne.
Dzień dobry. Zobaczymy, co tu panie mają. Popatrzcie. Cała seria babuszek Agafi, Ekolaboratorii.
Zgadnijcie, kto wykupił Macadamia Spa. Tutaj zawsze można dostać. Tutaj również stacjonarnie można dostać kawę krasoty, jeżeli producent go w tym momencie wypuszcza. Również bardzo serdecznie polecam ten krem maskę do rąk. Jest całkiem bogata formuła, ale dobrze wchłanialna. Jeżeli będziecie na święta szukać dla mężczyzn, dla chłopaków jakiejś serii, to fantastyczne są te ze zwierzakami i mają bardzo ładne, męskie, przyjemne, głębokie zapachy. Zobaczcie, dla fan henny mamy orientanę. Tutaj można też nabyć mm, metalowe rureczki do picia, które Wam pokazywałam. Jeżeli czasami odwiedzacie mnie na Instagramie, to widzicie, że popijam sobie wodę przy pomocy tych rureczek. No i oczywiście bogata oferta Sylveco, również środki czystości ekologiczne dla tych z Was, które szukają tego typu preparatów. Zobaczcie, Anwen, więc naprawdę niszowe kosmetyki również tutaj są. Polny warkocz, często Wam powtarzam, że esencje są fantastyczne, mazidła. Jedna moja koleżanka, która mm, studiuje medycynę i w przyszłości chciałaby zostać panią dermatolog, bardzo chwali sobie ich mazidło konopne właśnie na problemy z cerą trądzikową i taką skłonną do komedogenności. Zobaczcie, Make Me Bio. Niedawno Wam opowiadałam o serum Garden Roses, ale także miałam Beautiful Face. Świetnie goi niedoskonałości, a przy tym jest leciutkie. Nie wysusza. <laughs> Z Make Me Bio także hydrolaty. Czekam, kiedy będzie też osiągalne z wanilii. Również Mohani Wam niedawno pokazywałam. Pięknie pachnie ten hydrolat. Zobaczcie, również Lale. Jest to dla mnie całkowita nowość i niebawem będę Wam mogła powiedzieć coś więcej na temat hydrolatu z opuncji, ponieważ się na niego zdecydowałam. Ekocera, patrzcie w jakiej cenie. No grzechem jest po prostu nie korzystać. I również dla fanek makijażu mineralnego podkłady Annabelle. Również Felicea.
To ja już po fryzjerze, dzięki uprzejmości pani Kasi z salonu Piękna w Będzinie mam taką piękną fryzurkę, zobaczcie sobie. Ja nie potrafię robić sama Francuzów, więc bardzo się cieszę, kiedy ktoś mi może z nimi pomóc. I powiem Wam, że no cztery miesiące nie byłam u fryzjera i pani powiedziała, że faktycznie trochę widać, że te moje końce są już wymagające podcięcia. Będę chodzić teraz, mam taki plan, że co dwa miesiące na podcięcie chociaż centymetra, bo jednak przy moich cienkich, delikatnych włosach samo zabezpieczenie końcówek nie zawsze jest wystarczające, one są po prostu podatne na uszkodzenia. Ponadto pani powiedziała, że żebym uważała na to, czym wiążę sobie kucyki czy koki, ponieważ na tej wysokości włosów, gdzie zazwyczaj się chwyta gumką, że jednak te moje włosy widać, że są bardziej zniszczone i to na przykład mnie zastanawia. Ja zazwyczaj używam do spinania włosów tych takich sprężynek plastikowych i faktycznie niedawno gdzieś zaczęły mi dochodzić takie słuchy, że niekoniecznie jest to dobry wybór dla włosów ze względu na to, że te plastikowe gumeczki, sprężynki, one często są porowate, nie są takie idealnie gładkie, przez co szarpią włos i pani powiedziała, że najlepszym wyborem są po prostu frotki. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ten weekendowy vlog. Skończę go troszeczkę wcześniej, ponieważ myślę, że jutro zaczniemy sobie od wyjazdu do Iranu i cały już weekendowy vlog będzie poświęcony wycieczce do Iranu. Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym weekendowym vlogu. Cześć!